Paweł Ludwiczak, który jest dobrze znanym compliance officerem, już trzeci raz z nami. Muszę też przyznać, że wpisuję go na listę prelegentów bez pytania jego. Zwykle nie ma też prezentacji, to ciekawe, czy w tym razem będzie prezentacja, czy nie.
Jest!
Oż ty, oż ty. Dobra, super. Paweł opowie nam o roli compliance officera w organizacji, czyli tym, czym zajmuje się na co dzień, więc zapraszam serdecznie. Cześć Paweł.
Cześć. Słychać mnie, Mikołaju?
Tak.
Dobrze, witam.
Słychać, nie widać, ale mnie zaszokowałeś. Super.
Witam szanownych Państwa i tak, tym razem przygotowałem prezentację, żeby zaskoczyć Mikołaja i owszem, narzucił mi temat. Ale na szczęście temat, który nie jest mi obcy, czyli rolę oficera compliance w RODO i w CYBER. I powiem szczerze, musiałem też przygotować sentencję, która będzie mottem przewodnim i stwierdziłem, że od niej zacznę. Proszę Państwa, compliance, RODO i CYBER to są trzy różne systemy oczywiście, ale one mają wspólny fundament i wspólny cel. I postaram się to Państwu w tej krótkiej prezentacji, bo widzę, że według rozpiski mam piętnaście minut, to udowodnić. Fundamentem tych wszystkich trzech systemów, i CYBER, i compliance, i RODO, jest analiza ryzyk. I ta metodologia zarządzania ryzykiem, analizy tego ryzyka jest wspólna dla wszystkich tych trzech systemów, przy czym chciałbym Państwu zwrócić uwagę, że oczywiście jest to na pewnym takim metapoziomie, ponieważ kiedy badamy, badamy, analizujemy ryzyka compliance, to analizujemy ryzyka prawne dla organizacji, dla danego podmiotu oraz dla jego organów i pracowników. Kiedy analizujemy zagrożenia cyber, no to też analizujemy zagrożenia dla naszych systemów informatycznych, dla naszych przetwarzanych danych, et cetera, et cetera. Widziałem tutaj w programie, że tutaj też koledzy będą, koleżanki o tym mówili, więc nie będę się na ten temat rozwodził. Natomiast kiedy analizujemy ryzyka związane z przetwarzaniem danych osobowych, to analizujemy ryzyka dla praw i wolności osób, których dane przetwarzamy. Niestety jest często tak w wielu podmiotach jeszcze, że kiedy przeprowadza się tą analizę ryzyk, to niestety analizuje się, co będzie w razie incydentu dla organizacji. A tu pamiętajmy o tym, że ta analiza ryzyk, czy to w trakcie incydentu, czy wcześniej, kiedy w momencie, kiedy dopiero projektujemy jakiś proces przetwarzania, daną czynność przetwarzania projektujemy, jak będzie wyglądała, jak będzie zabezpieczona, jakie weźmiemy, skorzystamy ze środków mitygujących ryzyka, to musimy patrzeć nie z punktu widzenia zagrożeń dla organizacji, tylko z punktu zagrożeń dla praw i wolności danych osób. Wspólne dla tych wszystkich trzech narzędzi, narzędzi, dla tych wszystkich trzech systemów są narzędzia. To powinien być system. Powinniśmy stworzyć system compliance, powinniśmy stworzyć system ochrony danych osobowych, czy stworzyć system zarządzania tym obszarem cyberbezpieczeństwa. I też cel jest wspólny. Celem jest bezpieczeństwo, ochrona praw i wolności. Przy czym też tu jest tak jak podobnie jak w fundamencie, czyli tej analizie ryzyk, jest też położony trochę inaczej nacisk, ponieważ patrząc z punktu compliance, naszym celem jest zapewnienie bezpieczeństwa organizacji, jego organom, jego pracownikom. Patrząc z punktu widzenia systemu ochrony danych osobowych, naszym celem jest zapewnienie bezpieczeństwa, ochrony praw i wolności osób, których dane przetwarzamy. Dopiero jak gdyby wtórnym, o niższym randze jest zapewnienie jak gdyby bezpieczeństwa organizacji. No i jak gdyby, kiedy przygotowałem się do tej prezentacji, zadałem sobie takie po pierwsze pytanie, że przychodzi oficer compliance do administratora danych i o co go pyta w zakresie ochrony danych osobowych. Oficer compliance po pierwsze powinien spytać, czy jest skuteczny system ochrony danych osobowych, czy jest zarządzane, czy jest zarządzane, czyli czy jest zarządzane ryzyko, że administrator danych osobowych uniknie zapłacenia kar administracyjnych, tam w RODO, pamiętacie, straszone było te czterdzieści milionów euro albo pięć procent światowego, światowego przychodu rocznego. Czy jest dokumentacja, czy ten system jest wdrożony, zarządzany, aktualizowany, et cetera. Zresztą poprzednio, w poprzednim prezentacji koleżanka przedstawiała gdyby wszystkie te kwity, które powinniśmy mieć i ona zwraca uwagę, że te kwity to nie wystarczy. To nie musi, to nie może być pułkownik, który leży na półce pięć lat temu kupiony, nie w swojej organizacji, tylko te, to musi być system, który żyje. Te kwity muszą być aktualizowane, muszą być znane, stosowane, muszą być odpowiednie rozwiązania techniczne i tak dalej. No oczywiście oficer compliance też pyta administratora, czy jest analiza ryzyk i sprawdza te wszystkie kwity, tak? No ale przychodzi też J do oficera compliance i vice versa. Czyli oficer, przychodzi J do oficera compliance, oficer compliance przychodzi do J, i czyli kto kogo kontroluje, bo to jest tak, że według mnie, jeżeli Państwo kojarzą tak zwane trzy linie obrony, to oficer compliance i J są na drugiej linii. Oni mają taką funkcję nadzorczo-edukacyjną, wspierającą. No i przychodzi J do oficera compliance. J spyta oficera compliance, co musi oficer compliance dostarczyć J-owi? No, J na pewno spyta, zweryfikuje zgodność przetwarzania danych osobowych w systemie compliance, czy też w systemach, nie wiem, whistleblowingu, w systemach, whistleblowingu, czyli systemach dla sygnalistów.
czy w systemach antykorupcyjnych i tak dalej, czyli J będzie sprawdzał oficera compliance, czy on w ramach wykonywanych swoich obowiązków zarządzania zgodnością przetwarza dane w sposób legalny, celowy, stosując te wszystkie zasady z artykułu pięć RODO. Natomiast oficer compliance przyjdzie do J A, żeby go spytać, jak u niego wygląda analiza, żeby, jak u niego wygląda ta analiza ochrony danych osobowych, jak wyglądają te papiery, bo niestety cały czas jeszcze niestety jest tak, że to często wbrew tej zmianie, która była pięć lat temu, to J często zamiast administratora pewnymi rzeczami zarządza lub przygotowuje pewną dokumentację, co choćby w świetle wytycznych PIODO nie jest prawidłowe. I on będzie analizował, przy czym to jest tak, proszę Państwa, że oficer compliance nie przyniesie analizy, tej analizy ryzyk RODO, to co, co robi administrator razem z J M, nie przyniesie do swojej analizy compliance, no bo ta analiza, ta analiza rodowska się skupia na zagrożeniu praw i wolności dla praw osób, które przetwarzamy, ale jak gdyby te ryzyka, ten poziom ryzyk, prawdopodobieństwo przyniesie do siebie, oceniając te skutki, czyli to ryzyko zapłacenia tych kar umownych i tak dalej. No a przychodzi oficer compliance do osoby odpowiedzialnej za cyberbezpieczeństwo i vice versa, czyli mamy ten drugi obszar. No na pewno oficer compliance będzie chciał sprawdzić, jaka jest, jak, jak uwzględnić w analizie swojej ryzyk cyberbezpieczeństwo, bo nie ukrywajmy, jeżeli weźmiemy choćby jakiekolwiek ogólnoświatowe analizy ryzyk, jakie są ryzyka największe ogólnie światowe dla wszystkich podmiotów, to to zawsze cyberbezpieczeństwo, niezależnie od tego, jaki to podmiot robi, czy to są ryzyka biznesowe, czy prawne, czy z jakiejś innej kategorii, choćby bezpieczeństwa danych osobowych, to zawsze to zagrożenie, cyber, cyberzagrożenia są zawsze w pierwszej trójce, z tego co obserwowałem. W związku z tym oficer compliance, jak gdyby te zagrożenia, te cyberzagrożenia w swojej analizie też musi uwzględnić, ponieważ one rodzą też określoną odpowiedzialność prawną. Też będzie oficer compliance sprawdzał, czy cyberbezpieczeństwo posiada spełnia wymogi prawne, posiada odpowiednie procedury wymagane choćby, nie wiem, przez RODO, N I S, czy też nowe akty prawne. I tu chciałbym Państwu na przykładzie właśnie N I S dwa i, i DORY pokrótce wskazać, jak rośnie właśnie ta współpraca między oficerem compliance a cyberbezpieczeństwem w następnych slajdach, ponieważ to jest tak, że co prawda oficerowie compliance nie w każdej organizacji piszą przepisy, Ale ogólnie pisanie procedur, polityk, tej całej dokumentacji, jak to pani powiedziała wcześniejsza prelegentka, tych kwitów, leży w zakresie szeroko, szeroko ujętego compliance. Oczywiście to jest tak, że w różnych organizacjach te przepisy pod względem formalno-prawnym czasami szykuje dział compliance, czasami szykuje dział prawny, czasami to jest dział obsługi zarządu lub jeszcze inna, inna komórka. Natomiast tą część merytoryczną oczywiście da, zapewnia ten dział cyber, czy to dział informatyki. Natomiast na pewno jest tak, że niezależnie od tego, czy ten, czy to przedział prawny, czy dział compliance, to na pewno oficer compliance powinien zweryfikować te kwity, czy one są, czy spełniają wymagania, po to, żeby, żeby wziąć i zweryfikować, czy organizacja przestrzega przepisów, czy nie, żeby zarządzać tym ryzykiem. Najpierw zacznę od N I S dwa i proszę Państwa, tutaj podkreśliłem jak gdyby faktem, że N I S dwa, dyrektywa N I S dwa nakłada na, na podmioty, na określone podmioty oczywiście, wdrożenia odpowiednich środków techniczno-operacyjnych, organizacyjnych w celu zarządzania ryzykiem. Czyli N I S dwa też się opiera na zarządzaniu ryzykiem, na tym wspólnym fundamencie compliance'u, ochrony danych osobowych, czy w tym przypadku, jak wskazuje N I S dwa, to też ten, to zarządzanie ryzykiem jest też fundamentem cyberbezpieczeństwa. I N I S dwa nakazuje, żeby wszystkie te podmioty nim objęte wdrożyły następ, co najmniej, czyli to są, to jest takie minimum, następujące elementy. Przepraszam bardzo, coś mi tu wskoczyło. O, już. No i pierwsze co, no musi wdrożyć politykę analizy ryzyka, tak? Politykę obsługi incydentów w drugim punkcie, politykę ciągłości działania, politykę zarządzania bezpieczeństwem w łańcuchu dostaw, politykę nabywania i rozwoju utrzymania sieci, polityki i procedury służące ocenieniu skuteczności tych środków zarządzania ryzykiem, polityki dotyczące podstawowych polityk cyber, cyberhigieny i szkolenia, polityki i procedury dotyczące kryptografii i szyfrowania, polityki kontroli dostępu, kontro-, polityki kontroli zarządzania aktywami i tak dalej. I proszę Państwa, tam jak gdyby na te, te dwa podmi-, te podmioty kluczowe mają też obowiązki, bo to N I S dwa mówi o podmiotach, podmioty kluczowe i ważne, bo tam jakby są dwie te kategorie, to podejrzewam, ktoś będzie omawiał N I S dwa, to zwróci na to uwagę. Mają też obowiązek zgłaszania incydentów oraz powiadamiania gdyby swoich odbiorców o tych incydentach. I teraz to, co bardzo interesuje oficera compliance, są za to zastrzeżone kary.
Czyli jak gdyby, kiedy szacujemy ryzyko naruszenia N I S dwa, tej dyrektywy N I S dwa, to w tych sankcjach, które musimy uwzględnić w najgorszym wypadku, to jeżeli jest, pracujemy w podmiocie kluczowym, który spełnia jak gdyby przesłanki, no to za brak spełnienia tych, tych wymagań, tych wszystkich polityk albo braku poinformowania o incydencie, w naszym przypadku podejrzewam, że to będzie C E R T, grozi kara dziesięciu milionów euro, czyli dosyć wysoka, albo dwa procent światowego przychodu. Natomiast jeżeli to jest, jesteśmy tym podmiotem ważnym, no to jest tam siedem milionów euro, maksymalne lub jeden przecinek cztery światowego przychodu. W związku z tym, nawet jeżeli ta, to prawdopodobieństwo naruszenia tego ryzyka będzie dosyć niskie, to ta potencjalna sankcja jest dosyć wysoka i to w analizie ryzyk jako oficer compliance odpowiedzialności prawnej za naruszenie dyrektywy, czy później no, tak naprawdę ustawy, która wdroży N I S dwa do polskiego porządku prawnego, musimy uwzględnić niewątpliwie. No ale żeby obliczyć prawdopodobieństwo, czy zweryfikować, czy na pewno te przepisy są dobre, no to tą wiedzę taką, tą merytoryczną, to mięso, to ma dział cyber, bo tak nie, nie czarujmy się jako oficerowie compliance, czy J O B, oczywiście powinniśmy mieć jakąś podstawową wiedzę na temat cyberbezpieczeństwa, natomiast no nie jesteśmy ekspertami. To no, ekspertami są ci, którzy tym ryzykiem cyber u nas zarządzają w organizacjach. Druga taka, drugi, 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 drugi jak gdyby przepis, który chciałem wspomnieć, to jest rozporządzenie parlamentu DORA, które też jak gdyby ustanawia jednolite zasady bezpieczeństwa sieci. Ono też określa określone wymogi zarządzania ryzykiem, czyli to jest ten fundament, zarządzanie ryzykiem, analiza ryzyk, zgłaszanie incydentów, testowanie odporności, wymiana informacji, środki na należyte zarządzanie, czyli muszą być te, też kwity, ale przede wszystkim rozwiązania techniczno-organizacyjne, muszą być odpowiednie zapisy w umowach i ramy nadzoru. No i zasady współpracy. I wnioski. To, co chciałbym podkreślić, jak gdyby, że w mojej prezentacji jest najważniejsze, to trzeba zwrócić uwagę na to, że analiza i zarządzanie ryzykiem od czasów RODO, czyli od pięciu lat, jest podstawą wszystkich systemów. Jak patrzymy na przepisy unijne, ponieważ i RODO, i N I S dwa, i DORA mówią, że bazujemy na analizie ryzyk. Zresztą w compliance jest, w compliance jest to samo, tak? Jeżeli sięgniemy do y, choćby norm I S O czy y, przepisów do-, dotyczących, to też tu jest podstawą, tym fundamentem jest zarządzanie ryzykiem. Y, poza tym trzeba pamiętać o tym, że w związku z tymi coraz, że to prawo unijne coraz szerzej reguluje ten obszar cyber, co bardzo mocno wpływa na compliance.
Ale też wpływa na ochronę danych osobowych, bo choćby w N I S czy w DORze też jest odesłanie do przepisów do RODO. I trzeba pamiętać, że ten obszar cyber, tych regulacji dotyczących cyber jest coraz szerszy i będzie coraz szerszy, bo choćby czekają nas też przepisy dotyczące I A. I proszę pamiętać o tym, że organizacje, oprócz oczywiście wdrożeniem odpowiednich środków techniczno-organizacyjnych, co jest podstawą bezpieczeństwa, podstawą zarządzania bezpieczeństwem, będą musiały mieć też coraz więcej polityk i procedur, żeby spełnić zasadę rozliczalności. Przy czym pamiętam, że proszę pamiętać o tym, że chodzi nie o to, żeby mieć kwity, tylko mieć skuteczny system. A skuteczny system to są odpowiednie rozwiązania, środki techniczne i organizacyjne, a kwity tylko nam służą po to, żeby to uporządkować i wykazać się tą należytą starannością w przypadku, kiedy się coś zdarzy. Widzę, że Mikołaj już czeka, ale ja się wyrobiłem idealnie z czasem. Więc ostatni slajd, uwaga. O, wyłączyli mnie?
Nie.
Nie, to jest ostatni slajd. To nie mam, jeszcze zapomniałem slajdu pożegnalnego. Proszę Państwa, dziękuję ślicznie za uwagę. Następnym razem uzupełnię prezentację o slajd pożegnalny.